Gwiazda Nordic Walking w Polsce, pan Marcin Wroński, przed chwilą udzielał wywiadu w Radiu RAM. Tam jest stoisko Radia RAM. O czym pan opowiadał? O co pytali dziennikarze?
Pytali się, po co jest Nordic Walking, kto wymyślił Nordic Walking?
I co pan mówił, że po co to w ogóle jest?
Żeby zaangażować górną połowę ciała do pracy.
Jak górną, skoro to nogi chodzą?
Ale te nogi chodzą i żeby dołożyć troszeczkę więcej energii, to zaczynamy używać kijów i wtedy pracuje góra i dół.
Dołożyć. No właśnie. I to ponoć wymyślili Finowie.
Tak, to prawda, Marko Kantaneva wymyślił Nordic Walking. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku on został opisany, sklasyfikowany.
Opisany. A wymyślił to kiedy?
Tak.
Na początku dwudziestego wieku gdzieś, tak?
dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty czwarty rok. I był to student na A W F-ie fińskim. I...
Czyli koniec dwudziestego wieku. A ja myślałem, że to ma już ze sto lat.
Tak, tak. Nie, koniec, koniec dwudziestego wieku wymyślił to na nowo.
Nie? To chce nam pan powiedzieć, że Skandynawowie, między innymi Finowie, mając tyle set lat kijki do nart, to dopiero niedawno to wymyślili, trzydzieści lat temu?
Tak, tak. Nordic Walking jako używanie kijów po to, aby zaangażować górną połowę ciała celem zużycia większej ilości energii, wymyślili to dopiero trzydzieści lat temu, nawet niecałe. A, ale z kijami my, ludzie, chodzimy ponad sto tysięcy lat.
No właśnie.
Bo przecież, e, kije pasterze, apostołowie i wielu, wielu innych miało zawsze.
Czyli cza- czasy Chrystusa, tak, dwa tysiące lat temu i oni z kijkami chodzili.
Zawsze wędrowcy chodzi... Oczywiście, tak, tak, tak. No, święty Piotr jak chodził. Do tej pory papież przecież nosi laskę, nie?
No tak. Pierwszy Nordic Walker, tak?
Pie-, tak, tylko z jednym kijkiem.
Święty Piotr, pierwszy Nordic Walker, proszę państwa. Dopiero później Skandynawowie, właśnie Finlandia. Tak to się zaczęło. A pan kiedy się tym zainteresował?
Ja się zainteresowałem w dwutysięcznym roku mniej więcej. Skontaktowałem się z Piotrem Kowalskim, takim ojcem Nordic Walkingu. To jest osoba...
Ojciec, ojciec Piotr Kowalski, kojarzymy też.
Piotr, tak, to jest, to jest, to jest ktoś, kto przywiózł Nordic Walking do Polski, przetłumaczył podręcznik, te wszystkie hasła.
Święty Piotr, tak, ojciec święty.
Nordic Walking jest dobry dla każdego bez względu na wiek, płeć i kondycję fizyczną. To wszystko to są jego teksty.
A, ale jak się pan tym zainteresował? Nie wiem, zobaczył pan transmisję w telewizji albo zobaczył pan znajomego, który chodzi z kijkami. No jak człowiek nagle połyka bakcyla?
Historia jest bardzo przewrotna. Ja jestem trenerem personalnym i jeden z moich podopiecznych, Grzesiek, powiedział: Marcin, znalazłem bardzo ciekawą aktywność.
No.
Chodzimy z kijami, naciskamy na te kije i wszystkie mięśnie pracują.
I pan się popukał w głowę, co to powiadasz?
Mówię, Grzesiek, Grzesiek, co ty gadasz? Ja chodzę z kijami tyle lat i tam żadne mięśnie nie pracują. On mówi, wiesz, bo to trzeba inaczej.
Nic tu się nie dzieje.
Ja mówię, ale jak inaczej? On, no jeszcze nie wiem jak inaczej, ale, ale jest ktoś, kto wie i my do niego pojedziemy i się nauczymy.
Ale się nauczę.
No i tak się to zaczęło.
Okej.
A, I rzeczywiście wpadłem jak śliwka w kompot, bo, bo Nordic Walking stał się no, taką moją zajawką najbardziej, bo okazało się, że przy prawidłowej technice i przy rozwinięciu Nordic Walkingu o dodatkowe ćwiczenia to jest cudowna aktywność na świeżym powietrzu. To jest naprawdę recepta na problemy dzisiejszego świata. E, I problemy z nieruszaniem się, z brakiem aktywności, z siedzeniem przez cały dzień za biurkiem, w zamkniętych pomieszczeniach, e, ogrzy ocieplanych jakąś tam wentylacją.
Albo na, na, na leżakach, jak tu na lotnisku, prawda? Ludzie sobie przychodzą poleżeć na lotnisku.
Ale, ale te leżaki to się przynajmniej kojarzą już z jakimś czymś na świeżym powietrzu, z trawą, piaskiem, to już, to już się kojarzy, ale jak weźmiemy pod uwagę te biura, te fitnessy pozamykane, to one w ogóle się nie kojarzą ze świeżym powietrzem.
Tak. Tak. Tak.
I bardzo dużo jest osób, zwłaszcza w pandemii to, by, to miało miejsce, którzy w ogóle nie wychodzili. Proszę sobie wyobrazić, że ja miałem klientów, którzy byli dumni z siebie, że przez trzy miesiące nie wyszli z domu. Tak się zorganizowali, że wszystkie zakupy przychodziły do domu, że oni nie wyszli z domu. Czyli sami się zamykali w więzieniu za darmo, a jeszcze byli z tego zadowoleni. A my jesteśmy istotami, które żyły przez tysiące lat, przez setki tysięcy lat na prerii.
No.
My, my jesteśmy stworzeni do tego, żeby daleko patrzeć na horyzont, żeby być wśród drzew, łąk, zieleni.
Tak.
To jest nam potrzebne do życia.
Ale pan... Jezu, jak on pięknie opowiada. Normalnie w podkładzie do tego filmu muzyka, nie? I się go słucha i słucha. Kto z państwa kiedykolwiek próbował Nordic Walking? Ręka do góry. Sprawdzamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kto nigdy nie próbował, teraz ręka do góry. Jest ich więcej. Widzi pan?
Jest ich więcej, jest ich więcej, tak.
Więcej nigdy. Ja pamiętam swój pierwszy raz, panie Marcinie. Mój pierwszy trening,
Ja też. Mia- siedemnaście lat miałem, ale to chyba nie o tym pierwszym razie my mówimy.
mój pierwszy raz Nordic Walking. O tej, o tej porze też pierwszy raz wspominamy, tak?
Aha, ach, dobrze, to my o, to my o tym, to my o tym.
Pamiętam mój pierwszy raz Nordic Walking, takie lasy pod Wrocławiem.
Aha.
Ktoś mnie zabrał i pamiętam, jak wróciłem do domu i na drugi dzień, jak się obudziłem, to sobie uzmysłowiłem, że ja mam w ogóle pośladki.
Wszystko cię bolało. Tak, tak, tak.
Bo myślałem, że ja nie mam pośladków, że ta część ciała u mnie nie istnieje, bo tym bardziej, że jej nie widzisz, prawda? To myślisz, że jej nie ma.
I ona służy do siedzenia, nie?
I to śli do siedzenia. Ja się rano budzę, idę do łazienki i myślę sobie, o rany Julek, to jest dobra rzecz.
Tak, tak, tak.
Nóżki, pośladki, ale też inne części ciała. Wiesz, ręce, tutaj tułów, to nie tylko tyłeczek. I to było takie niesamowite uczucie. Polubiłem, mam kijeczki w domu i chodzę.
Super.
Poważnie, tak. Nie tak często jak ty. A ty jak często chodzisz?
No więcej niż codziennie.
Więcej niż codziennie.
No.
No to wyobraźcie sobie.
W momencie, kiedy większość treningów prowadziłem z Nordic Walkingu, to każdego dnia przynajmniej maraton przechodziłem. Każdego dnia.
czterdzieści dwa kilometry?
Co najmniej, no. Tak, tak.
Ale się człowiek nachodzi. Coś niesamowitego.
Tak, to, to prawda. Rzeczywiście bardzo dużo chodziłem. Dalej bardzo lubię chodzić, bardzo lubię Nordic Walking, no ale tych treningów, treningów w tej chwili to jest powiedzmy do kilkunastu w tygodniu.
Proszę Państwa, ważna informacja dla wszystkich słuchających nas tutaj w terminalu. Mamy, macie możliwość przejścia się z panem Marcinem wzdłuż całego pasu, pas, pasu do startowania. Ten pas, gdzie samoloty. Tylko szukamy odważnych, bo nie możemy wstrzymać startów i lądowań i macie ten tak poboczem idziecie.
Nie mówili ci, że to tak będzie?
Ekstra.
To są, zobacz, to jest pierwsza grupa odważnych.
Nie, ale, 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 te, ale teraz się dowiedziałem, no i
To, to są ludzie w kamizelkach, oni się zapisali na chodzenie z kijkami Nordic Walking po pasie startowym. Proszę Państwa, no jest to emocjonujące, bo tu starty, lądowania i wy z tymi kijeczkami w te i we, w te, w te.
ja uważam, że świetnie damy sobie radę.
Bardzo dobra akcja, prawda? Było to kiedyś bieganie, pamiętam nocne parę lat temu po pasie startowym, teraz będzie chodzenie po pasie startowym. A tak na dobrą sprawę, tak serio, gdyby gdzieś ludzi tu zabrać, to gdzie? Bo pada, zobacz, wszędzie pada strasznie. To na razie jesteśmy tutaj pod dachem, bo na zewnątrz pada.
Ja cały czas myślę, że ten deszcz jednak przejdzie i przestanie padać.
I wtedy pójdziemy na zewnątrz?
I wtedy pójdziemy na zewnątrz i my jesteśmy gotowi Państwa uczyć Nordic Walkingu, pokazywać, jak to robi się prawidłowo, bo...
Bo wiesz, że parę osób się zapisało.
No i dobrze, bardzo się cieszę.
No właśnie, no.
I ja jestem do Państwa dyspozycji i wszystkie osoby, które się zapisały, będą miały ze mną indywidualne lekcje, żeby przedstawić, czym jest Nordic Walking, jakie są podstawy.
To poczekajcie, no. Poczekajcie, tak nie wiem, do czternastej ileś, no co najmniej godzinę, żeby przestało padać, nie?
A jak, a jak nie przestanie padać, to my, to my zrobimy trening ze sceny.
Żeby... To tu.
I nie będzie to Nordic Walking.
Tu, na scenie? Z ludźmi?
Tak, jak najbardziej. Oczywiście.
Czyli...
Tylko, tylko zrobimy gimnastykę, ćwiczenia z kijami. Pokażę wam, że można robić bardzo fajne treningi. A pandemia to był ten moment, kiedy nie można było wychodzić z domu i wydawałoby się, że Nordic Walking zostanie pogrzebany.
No, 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 no. Tak.
A nic bardziej mylnego.
Tak.
Po pierwsze, my Polacy potrafimy sobie poradzić e, i jednak dało się wychodzić w różne miejsca, a po drugie, że można robić bardzo fajne treningi w domu z kijami. I naprawdę to są fajne, efektywne treningi.
I widzicie, wszędzie, w każdych... To jest super sport, bo w każdych warunkach można z tymi kijami trochę poćwiczyć. Proszę bardzo.
Ja, ja uważam, że w dzisiejszym domu, jeżeli miałby być podstawowy sprzęt do ćwiczeń, to powinien by, to powinny być to kije.
To kijki. Tak. I w ogóle w kuchni zamiast sztućców, widelców powinny być kije.
Kije i kawałek miejsca.
kije. Chińczycy tak mają od lat, prawda? Takie małe drewniane pałeczki mają i spokojnie może ten model też wejść, tylko że wydłużyć, prawda? I, i można tym jeść, ćwiczyć, podpierać się, no.
Tak, tak.
A ona to wszystko nagrywa, tak? I później to wrzuci do sieci. Co oni wygadywali na lotnisku, naprawdę. Co to w ogóle za było? Pozdrawiamy wycieczkę w lotnisku. Cześć, trzymajcie się. I jak?
Hej, hej.
Fajnie jest? Jest dobrze, jest super. Pamiętajcie, żebyście wrócili wieczorem.
Ja wrócę, ja wrócę do tych pośladków.
Wycieczka.
Czemu w Nordic Walkingu mięśnie pośladkowe tak bardzo są odczuwane, zwłaszcza na początku?
Przypomnij tylko, gdzie się znajdują. Proszę Państwa, proszę teraz namierzyć dłońmi mięśnie pośladkowe.
Tą ładną, krągłą część z tyłu.
Ale która część pośladka ma mięsień?
Cały pośladek składa się z kilku mięsień, tak, tak, z tyłu.
To jest mięsień? A no właśnie, dlatego mówię, tak?
I teraz największym mięśniem w naszym ciele jest mięsień pośladkowy wielki.
Czy mógłby ktoś z Państwa...
Czyli to jest wszystko to coś, co z tyłu wystaje.
Potrzebujemy jakiegoś modela, rozumiesz, lub modelkę, na której możemy wskaźnikiem, rozumiesz, pokazywać części mięśni pośladkowych.
Nie? Ktoś z Państwa chciałby tutaj się odważyć?
Ktoś ma ochotę, ja, ja dokładnie opiszę i, i pokażę, jak działa pośladek.
Mamy kijki. Tak. A jak nie, to sobie wyobraźmy, a wy się dotykajcie. No więc jest pośladek, ma kilka rodzajów mięśni.
Tak, bo jest pośladkowy wielki, pośladkowy średni, gruszkowaty i teraz pośladkowy wielki jest naszym motorem napędowym.
Tak.
My sobie nie zdajemy sprawy z tego, to jest ten mięsień tu z tyłu, tu, tak, i to jest, i to jest mięsień, którego zadaniem jest wypchnąć nas w marszu w przód.
I który to jest? Który to jest? Pokaż na swoim. To jest ten. Pośladkowy wielki. O to chodzi. O to chodzi.
To nie jest mięsień, który służy do siedzenia, to jest mięsień, który służy do lokomocji. Dlatego on jest największy, najmocniejszy i ma bardzo dużą ilość włókien.
Tak jest. Właśnie rzecznik prasowy lotnisko, pan Bartek, pokazuje wam, jak praca y, mięśni pośladkowych wygląda. Przechadza się niczym model, to jest rzecznik lotniska i te mięśnie właśnie wielkie pośladkowe wam pokazuje.
I dlatego pośladki są takim atrybutem sprawnego człowieka, zarówno u mężczyzny, jak i u kobiety, ponieważ my podświadomie zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś ma dobrze rozwinięte mięśnie pośladkowe, to znaczy, że jest sprawny, że będzie w stanie sprawnie przemieszczać się, czyli kiedyś mężczyzna przynosić zwierzynę i bronić ludzi, a kobieta pomagać dzieciom przechodzić z jednego punktu do drugiego.
Tak.
I te...
I tym samym, jeśli ktoś nie ma rozwiniętego wielkiego mięśnia pośladkowego, jest w pewnym sensie osobą z niepełnosprawnością, prawda? Bo nie ma tego rozwiniętego właśnie.
Tro, trosz, troszkę tak, ale tylko, ale tylko w tym naszym gadzim mózgu, w tym takim najbardziej prymitywnym sposobie myślenia, no bo dzisiaj te czasy się zmieniły i my dzisiaj zarabiamy na życie poprzez e, głównie myślenie.
Traktujcie to wszystko serio. Dawaj. Dobra, dobra. Tak, myślcie, my to trochę żartujemy tutaj, wiecie o co chodzi. Ale to jest bardzo ważna część ciała, ten wielki pośladkowy.
Dlatego, że ten mięsień jest mocno połączony z mięśniami brzucha i razem z mięśniami brzucha, zwłaszcza poprzecznymi brzucha, stabilizuje nam część lędźwiową kręgosłupa. Jeżeli te mięśnie nie są wytrenowane, jeżeli te mięśnie nie są wytrenowane, to my możemy mieć problemy z częścią lędźwiową kręgosłupa.
Widzisz? Od razu się pani zaczęła dotykać tam, prawda? Że a, to tutaj, no. No,
Jak nas będzie bolał kręgosłup, to my myślimy, że boli nas dlatego, że za długo staliśmy. A, a. Nas boli dlatego, że mamy za słabe te mięśnie i trzeba je aktywować, wzmacniać i wtedy ten kręgosłup będzie lepiej zastabilizowany.
to nie to. O właśnie.
I do tego w dużej mierze służy Nordic Walking, żeby przeciwdziałać przeciążeniom związanym z siedzącym trybem życia.
Cóż, brzmi pan, jakby się pan na tym znał. No, widzicie?
No, znam, znam, znam.
Tak mówi, jakby on chyba się na tym jednak zna. To nie jest ściema. Marcin Wroński naprawdę ma tutaj wiedzę i nie tylko praktyka, ale też teoria. No, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
I w czasie naszych warsztatów, jeżeli chcecie Państwo z nami porozmawiać, ja dużo będę opowiadał, dlaczego poszczególne elementy ruchu w Nordic Walkingu wpływają pozytywnie na nasze zdrowie, bo tych elementów jest znacznie więcej.
Panie Marcinie, prosta rzecz. Ci ludzie, którzy stoją w kolejce do fotobudki. Halo, proszę Państwa, kolejka do fotobudki. Podnieście rękę, żebyśmy zobaczyli, ile tam kilkanaście osób jest, tak.
Brawo, brawo, brawo.
Co oni mogą robić w tej kolejce, żeby już, prawda, przygotować się pod zajęcia z Nordic Walking?
Ściskać pośladki.
Ściskajcie pośladki, proszę Państwa. Osoby stojące.
Ściskamy pośladki, napinamy mięśnie brzucha, poprawiamy układ oddechowy.
Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Nie, nie, raczej raz ściskam, liczę do stu, rozluźniam i znowu ściskam.
No, a raz ściskam. Patrz. A, w ten, ale do stu aż bez przesady.
No, no do pięćdziesięciu, do dziesięciu na początku.
Daj do, do dziesięciu, Marcin, błagam. Uwaga, proszę Państwa, zajęcia z pracy pośladków. Yy, krzyczę raz, wy ściskacie i liczymy do dziesięciu. Uwaga, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Tylko oddychajcie przy tym. Za szybko. Spokojnie, tak. Osiem, dziewięć, rozluźniamy.
Rozluźniamy, tak? Świetnie.
To teraz jeszcze do tych napiętych pośladków dołóżmy napięcie mięśni poprzecznych brzucha, czyli...
Słuchaj, nie wierzę, co oni robią na lotnisku?
A to, to ja zawsze... To...
Oni serio czy się wygłupiają? Zajęcia dla wszystkich Państwa.
Nie, nie, my, ja, ja mówię bardzo poważnie. Ja naprawdę bardzo często stoję w parku pod latarnią i mówię ściśnij pośladki.
No.
I ściskam też.
Tak, widziałem, policja później pokazywała komunikaty, że poszukiwany jest mężczyzna, który stoi w parkach pod latarniami, tak.
Tak, pa, park, park południowy. <laughs> I namawia panie do ściskania.
Tak, do ściskania pośladków. Proszę Państwa, pierwsze w historii lotniska we Wrocławiu zajęcia ze ściskania pośladków dla siedzących i dla stojących w kolejce.
Tak.
Uwaga, jeszcze raz. Raz, jeden, dwa, trzy, cztery, wytrzymaj, wytrzymaj, pięć, wytrzymujemy, sześć, ściskaj mocniej, siedem, zawsze zwalniacie, tak?
I izometrycznie napinamy mięsień pośladkowy wielki.
Jesteście złośliwi.
Oczywiście. I jeszcze mylimy się w liczeniu.
Jeszcze się tak, że ile było? Pięć było, pięć, tak, sześć, siedem, znam wasze triki, osiem, dziewięć, wytrzymaj, wytrzymaj, zanim powiem dziesięć, jeszcze zaciskasz dziesięć i rozluźnienie.
Ile było pięć? Tak, zawsze tak robimy.
Świetnie, proszę bardzo.
Tak, tak. Dokładnie to tak się odbywa.
Obsługa odprawy bagażowo-biletowej, prosimy robić dokładnie to samo.
W pozycji, tak, w pozycji siedzącej również możemy tak ćwiczyć.
Zaciskamy pośladki, tak. Pierwszy krok Nordic Walking, zaciskanie pośladków, a później już pójdziemy tutaj.
Potem już tylko będzie łatwo.
Słuchaj, jak będzie lało cały dzień, robimy zajęcia tutaj w terminalu?
Oczywiście, że tak.
No bo wiecie, nie będziemy po deszczu chodzić, nie?
No pewnie. Tak, tak, tak. Przyniesiemy kije, porozdajemy ludziom kije i będziemy robić tutaj gimnastykę.
A dokąd najdalej zaszedłeś yy, z kijkami? Z Wrocławia, nie wiem, do Oborniki Śląskie albo gdzieś dalej, nie?
Nie, no dalej, dalej, dalej.
Poznań?
W, w zeszłym roku byłem na Kazbeku, ponad pięć tysięcy metrów.
Pięć tysięcy metrów zaszedł, słuchajcie.
Kijami, tak, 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 tak.
Z Wrocławia na Kazbek, to jest taka góra, nie?
No.
Gdzie ona jest?
W Kazachstanie.
W Kazachstanie.
W Gruzji!
Z Wrocławia szedł do Gruzji z kijkami, jeszcze wszedł na szczyt góry.
Nie, co? W Gruzji.
Tak.
Nie było go pół roku w domu, ale tydzień go nie było.
Nie, tydzień.
Strasznie szybko chodzi.
Tydzień, tydzień, tydzień. Tak, ale, ale są ludzie, mamy, mamy w Polsce ludzi, którzy chodzą powyżej pięciu tysięcy kilometrów na jednej wyprawie. Jest taka Agnieszka Dziadek, najlepsza a, dziewczyna długodystansowa.
O.
Zrobiła wszystkie szlaki długodystansowe w Stanach Zjednoczonych. Każdy ponad pięć tysięcy kilometrów.
A obszedł ktoś kiedyś Polskę wzdłuż granic po obwodzie kraju z Nordic?
P, tak, tak, oczywiście, tak, tak.
Byli tacy? Bo teraz słyszałem o dziewczynie Ewelina Czupryńska, która chce przebiec Polskę po obwodzie. piętnastego czerwca chyba startuje. I to będzie bieg.
No ale wiesz, to już, już dużo było takich, tak, tak, przebiegli, przejechali, przeszli, różne rzeczy.
A już było takie chodzenie, tak? To czego nie było jeszcze? Czego nie było z kijkami Nordic Walking?
Pod wodą, to ja nic nie słyszałem.
Nie było jeszcze akcji podwodnej, tak.
No, no.
Podwodna głębina.
Na pewno nie było Nordic Walkingu po pasie startowym, to dzisiaj zrobimy.
Zróbcie właśnie dzisiaj chodzenie między Boeingami po prostu.
To pierwszy raz, tak, tak. Nie było Nordic Walkingu w samolocie, bo nie można kijów do samolotu wsadzić.
Możecie się... No właśnie, to jak wy podróżujecie? Do luku bagażowego, tak?
No tak, tak, używamy kijów wtedy regulowanych, one wtedy wchodzą do walizki, bo możesz je poskładać i trzeba je nadać jako zwykły bagaż.
To tak czekać. A, to tak można. Bo, bo ten korytarz w samolocie, prawda, między...
By się nadał.
To byłby idealny, żeby ludzie mogli chodzić.
Na... Oczywiście, że tak, tak.
I ty jeszcze prowadzisz zajęcia, bierzesz ten taki mikrofon, tam z przodu zawsze stewardesa. Good evening, ladies and gentlemen, witam Państwa, boarding aboard, speaking on Nordic Walking, prawda? I tam osoba z miejsca numer jeden, dwa, prawda, chodzą później.
Tak, i, i z, zanim, tak, zanim trzeba zacząć pasy, to dziesięć minut Nordic Walkingu, żeby poprawić krążenie.
Next passenger, please. Tak. To byłoby coś. Ależ to byłaby akcja. Wiesz co, gdybyście zrobili to w samolocie Finnaira do Finlandii, filmik z Nordic Walking na pokładzie, to byłby hit w internecie, taką rolkę wrzucić.
Ale no, to trzeba zrobić. To trzeba zrobić.
Dogadaj się z Finnairem, żeby to, to, była, to byłaby taka reklama, że gościu normalnie chodzi z kijkami po pokładzie, lecąc z Wrocławia do Helsinek, rozumiesz, przygotowanie. Ale to wiesz, to ja wymyślę, ty wymyślisz, a nie tam, wiesz, od marketingu.
Ale tam jest już wszystko przygotowane, bo ten dywan świetnie się nadaje do e, chwytania kijów, bo ostre groty użyjemy i na tym dywanie będzie rewelacyjnie. Ta szerokość tego przejścia też jest idealna, żeby dobrze prowadzić ramiona, niezbyt szeroko.
A nie jest za wąsko?
Nie, no jest właśnie idealnie.
Nie, nie. Jest dobrze, dobrze. Proszę Państwa, wymyślamy z Wami akcję marketingową the best ever, tego nigdy nie było.
Tak, tak, tak. Wydłużony krok poprawia stabilizację, więc nawet jakby jakieś były turbulencje, to nic się nie wydarzy.
Tak jest. Co, je, co można robić podczas Nordic Walking? Jak człowiek tak sobie ćwiczy, bo niektórzy narzekają, że nie lubią biegać, bo się nudzą, że nie lubią bieżni, bo ich to nudzi, nie lubią siłowni, bo nie wiedzą, co mają zrobić z głową. Co można podczas Nordic Walking robić, co jeszcze kogoś by przekonało? A to może dla mnie, to fajne.
W momencie, kiedy angażujesz całe ciało do pracy, to bardzo duża ilość tlenu zaczyna krążyć po całym organizmie.
I mimo woli dochodzi do mózgu. No nie da się tego. I efekt jest taki, że zaczynasz mieć bardzo intensywne, różne myśli. A, i możesz wymyślać, czyli tak, i naprawdę tak jest.
Coś genialnego.
Ja jak sam ćwiczyłem, to sobie rozwiązywałem całki. I zupełnie nie rozumiem, dlaczego to robiłem. W głowie naprawdę kreatywne myśli są. Bardzo często e, uczestnicy treningów rozmawiają o przepisach kulinarnych i są w stanie zapamiętać cały przepis, normalnie maszerując. Naprawdę tak jest, że myśli są bardziej kreatywne, ciekawsze. Ja dużo bardzo fajnych pomysłów takich reklamowych mam właśnie w trakcie treningów. Dużo się rozmawia, e, dużo więcej chłoniesz przyrody, bo jakoś tak głowa bardziej się otwiera.
Dotleniasz się bardzo mocno.
Tak.
Sam wiem po swoich treningach, to naprawdę, słuchajcie, mówiąc teraz serio, przez chwilę serio, naprawdę to jest petarda. Nordic Walking wcale nie jest dla seniorów, bo wiesz, jest taki mit, nie, że to starsze osoby, wiecie, z, z całym szacunkiem oczywiście, że Nordic Walking to jest dla, dzia- dla, dla dziadków. To nieprawda.
To też jest prawda.
Znaczy trochę też, wiadomo, tak?
Tak, bo oni też mogą.
Też mogą, ale nie tylko, że dziadki, wiadomo, tak?
Właśnie. Czyli taki crossfit raczej nie jest dla seniorów, no bo...
No. Zobacz, a pani Monika tutaj z lotniska, pracuje ta pani w tej zielonej bluzce, ona by mogła, prawda?
Tak, tak.
Długie nogi, wiesz, fajnie, kijeczki, bo też kijki muszą mieć wysokość odpowiednią do ciała, nie?
A o tym będziemy mówić.
No. To Marcin teraz zrobił, tylko zajawił. Myślę, że kolejnych chętnych na Nordic mamy.
Bo ja tak, bo ja tak mogę do wieczora opowiadać.
Ja tak samo mogę, tylko dlatego pokazują. Panowie, next please, next, next, następny punkt programu. Ale już wiecie, mamy paru chętnych zapisanych. Kto chciałby jeszcze się zapisać, to tam jest stolik z fińską flagą, widzicie tam na prawo od sceny. I tam się dopiszcie do listy na zajęcia za darmo z Marcinem Wrońskim z Nordic Walking na lotnisku. Jest taka okazja.
Tak, a my jesteśmy dostępni do Państwa. Jeżeli chcecie zapytać o cokolwiek związanego z aktywnością ruchową, treningiem w domu, treningiem na świeżym powietrzu, albo chcecie się przygotować na jakąś wyprawę, to my jesteśmy do Waszej dyspozycji i czekamy. Dzięki bardzo. Ja się nazywam Marcin Wroński.